Siemaneczko, moi drodzy. Tak jak wspominałem, znów jesteśmy przy... No kiedyś wspominałem, znów jesteśmy przy Fast Tracku, przy tej 30 szybkiej. Już Wam pokazuję, co się stało. W ogóle stała się awaria i to Kamil prawdopodobnie przyczynił się do awarii, tak Kamil?
No, w pewnym stopniu na pewno.
No właśnie, no to już działamy, opowiadamy i co będziemy robić. Mamy tutaj tego naszego fast tracka i już pokazuję, o co chodzi. Tylko czy tutaj światło sobie ogarnę? Ogarnę sobie. Zobaczcie. To jest ten wałek, który idzie ze skrzyni na mechanizm różnicowy. Tu oryginalnie powinna być tuleja. Ja tej tulei tutaj nie mam.
No ale on tu jest, ona jest przerobiona.
Nie widzę, ale ona tak.
Ona jest przerobiona.
Ona jest przerobiona. I tak, na wierzch. Bo tu ogólnie to nam wyrwało. Pamiętacie, jak to nie było, to nam wyrwało ten tył, tu jest poklejone. Ale to się sprawuje, tutaj żadnego wycieku oleju nie ma. Troszeczkę cieknie z wałka, ale to jest do ogarnięcia. I zobaczcie, to jest wszystko tak powzmacniane. Ta blacha jest przykręcona. Tutaj jest wszystko skręcone, widzicie, podkładki są takie dane z blachy, aby wyrównać tutaj z pochwami. Widzicie, o co chodzi. Tył, aby tu nic nam nie oderwało, to jest przyspawana z tą blachą pionową. Tutaj wsporniki są do samego przodu, do wspornika przedniej osi lecą i widzicie, to wszystko jest skręcone masywnie. Nie ma szans, aby się tutaj cokolwiek stało. Wyrwało nam. I teraz tak. Tak jak zacząłem mówić o tym napędzie. Jeśli przełączamy, widzicie, wtedy mamy spięty napęd bezpośrednio na mechanizm różnicowy. I nam tutaj nic nie zazębia. Widzicie? Nic nam nie zazębia. A tu mamy górny plecak. Tutaj jest tył, tu jest przód. Tu jest cała ta tuleja. To jest przekładnia, wałek. Wałek z kołami zębatymi. Tu powinno być, tylko tutaj doszło do uszkodzenia koła zębatego i tu wyciągnęliśmy. Jest koło zębate z tej strony i jest koło zębate w środku. I teraz tak, to zewnętrzne Zazębia się z tym kołem w ten sposób. Pyk. Zazębiamy. Widzicie?
Tu się rozłącza, tu zazębia.
Wtedy nam to rozłącza i napęd przechodzi nam tutaj górą i trafia na to koło. Na to koło, które jest stałe zazębione z tym wałeczkiem, które kiedyś tam było jako wałek WOM-u zależny. Tego wałka oczywiście nie ma. Tamto koło jest z dołu wyjęte.
No i kiedyś to też wałek zależny, ale pompa na tym działała.
A nie, przepraszam, jest. Normalnie możemy załączyć wałek od tego.
Tylko nie ma pompy.
Tak, tylko nie ma pompy. I to mamy stale zazębione i to koło tutaj się, widzicie, nasuwa, przesuwa i wszystko działa. Tylko problem polegał na tym, że to wiadomo, jak się robi wszystko tak samemu, to nie wszystko było dobrze. Dochodziło do takich zjawisk, że jeżeli ciągnik miał ciężko, to potrafiła nam się ta dźwigienka tutaj cofać i koło się po prostu nam samo wyskakiwało, nie? Wiadomo, że tu nie dało się załączyć, tak to było zrobione, że nie da się załączyć tego żeby było pół tu zazębione i pół tu. Ale jak ja jeździłem, czy Stasiu jak jeździł, to zawsze noga szła tutaj na to i przy pełnym obciążeniu, gdy to było ciężko, to żeśmy sobie to trzymali. A no Kamil o tym nie wiedział, no niestety i Kamil wrócił tym ciągnikiem, wszystko było dobrze, a za jakiś czas chcemy jechać, a tutaj już coś hurgocze i coś się stało. Także on, podejrzewam, że nawet nieświadomie to zrobił, potem jechał na wolnej skrzyni normalnie i nawet nie wie, kiedy to mu się stało. No ale no dobrze w sumie, bo wiemy, gdzie zrobiliśmy błąd. To będzie teraz tak, wszystko idzie do poprawy i też jaki jest problem? Problem polega na tym, że ten wałek jest tylko tutaj w igiełkach i jego może delikatnie wychodzi z osi przy pełnym obciążeniu, jego odpycha. I my uważam, że problem będzie rozwiązany w ten sposób, że w tym wałku lub w tym zrobimy odwiert, wsadzimy, wbijemy na przykład taki wytoczony pręt, na przykład w tym wałku z tej strony, a w tym będzie wywiercona dziura, otwór i będzie łożysko też igiełkowe. I on będzie na stałe siedział w łożysku igiełkowym.
Tu wszystko pracuje w oleju, tam olej się będzie na pewno dostawał, albo dziurkę zrobimy w wałku do tego, żeby dopływał olej. Także coś na pewno wymyślimy, ale w sumie to na pewno to smarowanie będzie miało. I to pozwoli na to, że to się będzie jednak trzymać w osi i nie będzie żadnych tutaj działać sił bocznych na ten wałek. I to też powinno pomóc. I myślę, że to będzie docelowym rozwiązaniem. I ten plecak, który nam popękał, to w poprzednim filmie znajdziecie, o co chodziło, bo tu części gdzieś powinny być, ale tu pójdzie plecak już od oryginalnej 30 na to wszystko i powinno być to dobrze. Bo tutaj był siłownik wspomagający, to sobie w poprzednich filmach możecie zobaczyć, jest.
No i też ten ciągnik będzie raczej zwolniony na 40 na godzinę.
No dokładnie.
Jest taki plan.
Dlatego, że nam się tutaj koło nie mieściło, ale myślę, że jak wytniemy tutaj dziurę i tu się nic nie stanie, bo z tym całym wzmocnieniem tu się nic nie stanie, a koło będzie, my założymy po prostu inny wymiar koła i już będzie dobrze.
Patrzcie się z kamerą. Nagraj.
A tutaj właśnie to, co w poprzednim filmie możecie w poprzednich filmach tam ogarnąć, to jak pękł plecak. I to w jaki sposób pękł? Wtedy co się zakopał?
Przy dociążaniu w górę.
Przy podnoszeniu go przez siłownik wspomagający. I wtedy siła poszła do góry. Podniosło go po prostu.
No ale przy podnoszeniu ciągnika to jakby
Przy podnoszeniu, czyli skrzat był w dół, a ciągnik do góry.
on się miał podnieść jeszcze. Ciągnik się miał podnieść.
A, ciągnik miał się podnieść.
Ciągnik się miał podnieść. I to do góry, po prostu siła poszła na wałku w górę. Bo tym ogólnie podnosiło ciągnik. Przez ten plecak. No bo tym podnosi.
Jak oryginał.
Jak oryginał.
Tu już jest druga obudowa.
No i tak jak jeszcze nie dokończyłem tutaj, pompa oleju jest, stąd no musiała być wywalona, no bo wiadomo, żeby się tego nie pomieściło, a pompa oleju, tak jak pokazywałem wcześniej, kto nie oglądał,
Jak zawsze.
jest zamontowana tutaj. No i moi drodzy, i to by było na tyle. Tutaj widzicie, o co chodzi z ciągnikiem, jakie awarie się przytrafiły z Fastrakiem. To wszystko będzie zrobione. Chcemy też Wam nagrywać co poniedziałek filmy. Chcemy też robić shorty z naszej pracy z transportu. Tak jak nawet ostatnio, co był ten shorcik z przewozu aut.
I chcemy, aby to wszystko było, abyście byli w sumie z nami na bieżąco i chcieliśmy też podziękować za prawie 3000 subskrypcji. No to jest naprawdę niesamowite. I ten film ostatni, gdzie wyciągaliśmy Volvo Ursusem.
No, zrobił naprawdę robotę. Zrobiliście naprawdę potężną robotę, potężne wyświetlenia.
Tak. Jesteśmy tak w szoku, że to chyba tak nigdy nie było.
I co, myślę, że za jakieś parę miesięcy wleci też filmik z 30 z kompresorem. Będziemy robić hamulce i poprawiać skrzynię biegów. To też jak trochę się zrobi, może nie cieplej, bo cieplej już się robi, a po lecie troszkę zimniej. 30 teraz będzie do pracy chodziła, także nie ma sensu tego robić, bo to nie mamy czasu, żeby siąść tak na przykład na weekend i to zrobić, ale będziemy powoli to rzeźbić i wstawiać jakieś filmy z tego. No i jeszcze wiele, wiele innych.
Także tak jest. Także
Zachęcamy do wchodzenia na stronę Technika Rolna.
oczywiście. Także to byłoby na tyle dzisiaj.
Tak.
Także trzymajcie się i do następnego. Cześć.
Cześć.